Ten RCB D7 jest przede wszystkim dla osób, które chcą hulajnogę elektryczną z dużym zasięgiem i dosyć szybkiej, bo ta może się rozpędzić do nawet 45 km na godzinę. D7 ma też duży akumulator o pojemności prawie 21 Ah i według producenta można przejechać na niej nawet 90 km. Brzmi to naprawdę ciekawie, a myślę, że cena wynosząca tylko 3300 zł zachęci Was do obejrzenia całego tego materiału, także zapraszam Was na test tej hulajnogi. Zanim jeszcze ruszę na tej hulajnodze, pokażę Wam, że mam 29 km przejechanych, niecałe pół baterii jest rozładowanych, a jechałem te 30 km praktycznie cały czas na najwyższym trybie mocy przy prędkości około 40-30 km na godzinę. Także mi już imponuje naprawdę ten zasięg, a jeszcze nie sprawdziliśmy go do końca. Przyczyny tak dobrego zasięgu są oczywiście dwie. Pierwsza to wiadomo bateria, drugie to wiadomo też silnik, który jest tylko w tylnym kole, w przednim kole nie ma silnika. Hulajnoga, jak widzicie, jak wiele tego typu hulajnog jest w kolorach czarno-pomarańczowych. Tutaj jest taka różnica, że ten pomarańczowy akurat jest w połysku, a nie w macie, co trochę się wyróżnia i jak dla mnie też bardzo dobrze wygląda. Konstrukcja wydaje się naprawdę solidna, podoba mi się ten podnóżek, który jest no bardzo też mocny i tuż pod amortyzatorem. Tutaj jest znaczek, żeby nie stawiać nóg na błotniki, to są tylko błotniki, ale jest naprawdę też solidny ten podnóżek. Mamy tutaj jedno światełko, tutaj są kierunkowskazy z przodu i z tyłu i jeszcze podświetlane logo tutaj na deku i tutaj na rurze sterowej. Jeśli Wam się od razu nie podoba ta smyczka, to pod koniec filmu pokażę Wam, po co ona jest, jakie ona ma zastosowanie. Naprawdę fajny wyświetlacz na środku, z lewej strony jest kontroler, który ma też bardzo proste guziki, wszystko wiadomo, do czego służy. Wyświetlacz, żeby dobrze było widać, co jest na nim widoczne, naprawdę muszę rozjaśnić, ale uwierzcie mi, że w pełnym słońcu też widać nawet w okularach przeciwsłonecznych, co tutaj jest wyświetlane, tylko jakoś ten wyświetlacz nie współgra z moją kamerą. Jak widzicie, rusza się na hulajnodze poprzez odepchnięcie. Kiedy hulajnoga jest nieruchoma i dotkniecie manetki gazu, to ona po prostu nie pojedzie. Można to traktować jako taki protokół bezpieczeństwa, żeby na przykład nie uszkodzić samochodu, który jest obok, a nie wiem, przechodni pieszy, jak chce zrobić Wam psikusa albo kolega i ruszy tą manetką, no to po prostu ta hulajnoga nie pojedzie. Przyspieszenie na hulajnodze jest dosyć łagodne. Moc znamionowa tego silnika w tylnym kole to 500 watów. Nie wiem, jakie jest przyspieszenie i jaki moment obrotowy, ponieważ tego nie deklaruje producent, ale no mówię, takie przyspieszenie jest dosyć łagodne, ale dzięki temu mam wrażenie, że zasięg hulajnogi się wydłuża, no bo im gwałtowniejsza jazda na hulajnodze, tym te zużycie baterii, tym zużycie energii jest po prostu większe. Także jeśli ktoś chce mieć i tak szybko jadącą hulajnogę, no bo ona może się rozpędzać do 45 km na godzinę, ale żeby to przyspieszenie po prostu nie wciskało w fotel, bo nie każdy tego potrzebuje, no to ta hulajnoga może być właśnie dla Ciebie. Po zakupieniu hulajnogi przychodzi ona do Was zablokowana do prędkości maksymalnej 20 km na godzinę. Naturalnie przy takiej prędkości i przy nawet niższych trybach wspomagania, jeśli chcecie pojechać wolniej, no to zużycie energii jest zdecydowanie mniejsze. Zobaczycie podczas mojego testu, ile tak naprawdę można przejechać na tej hulajnodze takim żwawszym tempem z prędkością 20 km na godzinę, no i powyżej, jeśli odblokuję ją, ale nie mogę Wam pokazać, jak ta hulajnoga faktycznie jedzie szybko, bo tak sobie zażyczyła marka RCB. Ale to trochę ominiemy i dzięki magii montażu zobaczycie, jakie są odczucia jazdy przy wyższych prędkościach, to znaczy, wiecie, takich samych, ale na przykład w lesie, gdzie nie ma ludzi, gdzie nie są drogi publiczne, bo po drogach publicznych no nie można jechać po prostu na hulajnodze powyżej prędkości 20 km na godzinę. Może hulajnoga nie ma przyspieszenia rakiety, to jednak pod taką górkę powinna sobie dać radę bez większego problemu jak na razie. Teraz się wypłaszczy, więc na pewno tutaj podjedziemy, ale zobaczymy jeszcze dalej, bo zrobi się trochę bardziej stromo. Teraz znowu robi się bardziej stromo. Jak ta hulajnoga da radę, czy te 500 watów to jest wystarczająco? Mówię, że nie wiem, jaki jest tutaj moment obrotowy. Teraz będzie największa stromizna. Oj, i dajemy radę. W końcu hulajnoga się zatrzymała, kiedy poziom nachylenia wynosił jakieś 20 stopni. Model D7 na pewno wystarczająco ma mocy, żeby podjeżdżać pod normalne miejskie podjazdy i pod łagodne wzniesienia, a jeśli chodzi o jazdę po górach, to raczej ogólnie nie polecam tam jazdy na hulajnogach. Teraz jedziemy do lasu, gdzie poszalejemy i wcale nie będziemy jeździć z wyższą prędkością niż 20 km na godzinę. No i jedziemy, ciągle tak samo wolno, 30, to znaczy 20 km na godzinę. Wcale nie jadę teraz 30 km na godzinę, ale prędkość czuć, o teraz hamulce. Mam wrażenie, że w lesie nagle ta hulajnoga jest jakaś taka bardziej żwawa. O! Dobrze, że mam przyczepność dzięki grubym oponom, naprawdę one są grube. Wielkość to... O, ale mnie podrzuciło na korzeniu. Średnica tych kół i opon to 10 cali, także są one całkiem spore i pokonują nierówności jak korzenie, dziury naprawdę dobrze. O, ile tutaj już jedziemy? Wcale nie jedziemy już 37 km na godzinę, ciągle jedziemy 20. Konstrukcja jest zwarta, pomimo tego, że jest składana hulajnoga, ale wyskok.
to nie telepie się, nic tutaj nie ma żadnych luzów, co jest ważne. Zawieszenie w tej hulajnodze jest moim ulubionym typem zawieszeń w hulajnogach elektrycznych, czyli w kształcie litery C z amortyzatorem sprężynowym schowanym tutaj. Na takim rodzaju zawieszenia czuję się najpewniej, jeżdżąc przez przeszkody na hulajnogach. Nie mam takiego wrażenia, że przelecę przez kierownicę, tylko ładnie naprawdę, szczególnie przednia amortyzacja połyka przeszkody. Jeśli chcielibyście jeździć z większą prędkością, jak ja, nie teraz oczywiście, no to przydaje się do tego też bardzo szeroki deck. Jest on wystarczająco szeroki, żebym położył w nim, jadąc prosto do kierunku jazdy, dwa buty obok siebie. Dodatkowo jest ta podnóżka pod tylnią nogę, co też się przydaje, chociaż hulajnoga może... Wow! Nie ma takiego przyspieszenia jak takie z dwoma silnikami, no to jednak przydaje się ona do trzymania tej stabilizacji i kontroli jazdy przy wyższych prędkościach. Dla mnie zabawa zaczyna się dopiero wtedy, kiedy czuję się bezpiecznie na rowerach czy to hulajnogach, a bezpieczeństwo oczywiście zapewniają hamulce. Tutaj są one tarczowe, mechaniczne, nie hydrauliczne, na większych tarczach 160 mm. Pomimo tego, że są mechaniczne, to naprawdę nie trzeba mocno zaciskać klamek hamulcowych, żeby one skutecznie zahamowały. Nawet przy większej prędkości 45 km na godzinę nie ma problemu z zahamowaniem, a tak grube opony też dają tą przyczepność, czy to na asfalcie, czy na luźnej nawierzchni, żeby było to tarcie między nawierzchnią a hulajnogą, więc to hamowanie jest po prostu skuteczne i proste. Hulajnoga już mocno zwolniła, zaraz chyba się rozładuje bateria. Zanim wrócę do domu i pokażę Wam, ile faktycznie udało się na niej przejechać, złożymy ją, żebyście mieli pogląd, jak się tą hulajnogę składa i ile czasu to zajmuje. Najpierw tutaj na kierownicy mamy dwa takie pokrętła, które trzeba rozkręcić. Po odkręceniu to zajmuje kilka sekund, po prostu ją tutaj składamy. Można ją jeszcze tutaj obniżyć, żeby nie zajmowała tyle miejsca, jeśli chodzi o wysokość. I tutaj mamy kolejne pokrętło, które trzeba rozkręcić, żeby zabezpieczenie i ten pałąk obniżyć. Jak widzieliście, jechałem przed chwilą w różnych warunkach i skakałem trochę na tej hulajnodze, byłem też w trudniejszym terenie i nic tutaj się nie luzowało, także to jest na pewno zaleta. No i już obniżamy. I teraz ta wstążka, ta smyczka, o której mówiłem na początku filmu, jest po to, żeby ją sobie tutaj obwiązać, tylko trzeba też wyczuć długość tego i teraz ją tu obwiążemy. O, cyk. I możemy w ten sposób podnosić hulajnogę.
Jadę już z prędkością 7-8 km na godzinę, byle już tylko dojechać do mieszkania. Niedaleko zostało, ale taka prędkość to już jest męka na hulajnodze elektrycznej, ale mam na szczęście z górki, więc jakoś powinienem się dotoczyć. Udało mi się dojechać i mam przejechane 53 km. Trzeba jednak zaznaczyć, że te 53 km przejechałem raczej w szalonych warunkach i z szalonym tempem. Także jakbyście jechali przepisowo tylko z prędkością 20 km na godzinę, to jestem pewny, że przejedziecie 70, 80. Te 90 może nie jest nawet naciągane, jeśli ważycie mniej typu 60 kg i jeździcie prędkością jednostajną bez ciągłego przyspieszenia i zwalniania w stałych warunkach, to jest to osiągalne. Czyli całkiem nieźle jak na hulajnogę za 3300 zł. Jest tu dobre zawieszenie, wygodnie się jedzie, ta prędkość jest też wysoka, przyspieszenie może jest trochę mniejsze i nie podjeżdża tak super pod górki, ale zastanówcie się, jak często będziecie faktycznie z tego korzystali. Prawdopodobnie może w 2% czasu jazdy tak naprawdę na tej hulajnodze. Jeśli RCB D7 Ci się spodobał, to masz link poniżej w opisie, może jakiś kod rabatowy ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie. Możesz też zasubskrybować, jeśli chcesz więcej tego typu urządzeń na moim kanale.